No i siemaneczko, witam na kolejnej wyprawie. Dzisiaj taka łąka skoszona. Mamy pierwszy sygnał. 70 parę. Zaraz wykopię, to pokażę. No i pierwszy sygnał to kawałek aluminium. No i mamy pierwszy pieniądz. 20 groszy z PRL-u. No i taki pocisk wpadł od muszkietu. No i dzisiaj sypię PRL-kiem. Tym razem dyszka. I kawałek sztućca. No i dawno nie było. Kawałek klapeczki od fajeczki. No i patrzcie, jaka ładna podkówka od buta się trafiła. Chyba moja pierwsza. No, fajne, fajne. No i patrzcie na ten strzał. 2 złote, 34 rok. Sreberko. Nie wiem, co to ktoś miał na myśli, ale z tej strony jest bardzo ładne. Z tej strony jakby było to palone albo coś. Było to w takiej tulejce. Nie wiem, o co to chodzi. Takie coś to było. Tak jakby tutaj ktoś, nie wiem, palił ogień. Ta strona jest strasznie zmęczona. No nie wiem, dziwne, dziwne. No trochę szkoda. Może się coś tam uda z tego uratować. Co wątpię. No ale ta strona jest. Lecimy dalej. I następna moneta. 20 groszy, 49. Ej, patrzcie na to teraz, nie? Jaki piękny pierścień. Srebrny z kamieniem. Ja pier. Ale strzał.
Człowieku. Ale petarda. No i patrzcie, kawałek jakiejś chyba portmonetki. A gdzie reszta? No i plomba się trafiła. Ale co tu jest namalowane, to nie widzę. No i jest ładna piąteczka. Złoto Weimaru. 35 rok. Mennica A. I taki ładny guziczek Kriegsmarine. I 10 fenoli pruskie. 1821. I dwójeczka PRL. Sypie dzisiaj ładnie PRL. No i taki guziczek wpadł malutki. Z tej strony nic już z niego nie ma. Ale od spodu bardzo ładnie zdobiony. Jakieś wzorki, napisy. Może się uda przeczytać, co to w domu.